No siemano, siemano TV Mexicano, albo Mexicano TV otwiera wam drzwi. Już dawno tak nie mówiłem chyba, co? Siemanko, witam was. Właściwie to ja to nie taki poranek, bo godzina 11 praktycznie, słuchajcie, już chyba wiecie, gdzie jestem, nie muszę was <laughs> oszukiwać nawet. Patrzcie, jeszcze ten kolor się trzyma. Ja już dawno powinienem się, na włosach, mówię o włosach, już dawno powinienem się, kurwa, chyba na łyso ostrzyc i mieć spokój. No ale dobra, kiedyś zafarbujemy na zielono, a czemu nie? Albo na niebiesko. No bo niebieski to był kolor falowy w wojsku, biało-niebieskie barwy królewskie, jak to się mówi. Cóż mogę wam powiedzieć tak szybko i na biegu, bo nie wiem, czy mi telefonu, <clears throat> a właściwie baterii w telefonie wystarczy. Pozdrawiam Krzysia Rozpruwacza, z którym miałem okazję się spotkać. Myślę, że jeżeli się zgodzi, to nagram dla was rozmowę z Krzysiem Rozpruwaczem, który też prowadzi kanał opierający się również na uniwersum i na wydarzeniach dotyczących uniwersum. Także serdecznie was zapraszam. Więc szybko, jak już zacząłem pozdrawiać, to szybko was popozdrawiam, bo nazbierało się tych pozdrowień, nie wiem, jak ja mam to ogarnąć, więc pozdrawiam serdecznie, pozdrawiam Czeczena. Czeczen, dzięki za kolejnego jakże dużego donata. Ty zawsze jak wpadasz, to rozpierdalasz system, ale bardzo ci dziękuję za to i na pewno przyda mi się na przykład do jakichś rzeczy związanych właśnie z nowym pokojem moim, który jeszcze raz powtarzam i potwierdzam, będę nagrywał, jak będę wieszał półki. Mam nadzieję, że sam się nie powieszę razem z półkami. Pozdrawiam też również Anię i Marka. Marek i Ania, bardzo <laughs> wam dziękuję, że uczestniczycie w live'ie. Również Crazy New City. Czemu po angielsku akurat nie wiem. No ale skoro tak ma być, niech tak będzie. No tutaj bardzo ciekawe pozdrowienia. Kombajny Bizon z Zatora. Pozdrawiam kombajny Bizon z Zatora. Nie wiem, gdzie są te kombajny, gdzie jest ten Bizon. A tym bardziej nie wiem dokładnie, gdzie jest Zator, ale pozdrawiam was serdecznie, bardzo dziękuję. Pozdrawiam, waliłbym tu żółwiki, ale muszę trzymać kartkę w drugiej ręce, więc jest mi strasznie niewygodnie. Pozdrawiam też Jana Łosia oraz właściwie to Łosia Jana oraz Max z Długosiodło. Cokolwiek miałoby to znaczyć. Również Pawła z Warszawy, Paweł z Warszawy, Paweł z Warszawy, jeżeli oglądasz, to są pozdrowienia od któregoś z widzów specjalnie dla ciebie. Widzisz, chyba tak przypasowało twoje wypowiedzi, monologi, że aż nawet widz cię poprosił, żeby cię pozdrowić. Także Żółwik Paweł, pewnie się spotkamy, na pewno przyjadę do Warszawy. Nie wiem, no myślę, że w lutym powinienem jechać. Oczywiście jeszcze na koniec Marcina z Chicago, który ze mną wczoraj rozmawiał i pozdrawiam go serdecznie. Teraz tak, krótko na temat kalendarzy. Nagram specjalny filmik, że już nie piszcie do mnie SMS-ów, bo to nie ma sensu. Ja po prostu nie jestem w stanie odczytać wszystkich SMS-ów, bo mam ich już ponad 140 i nie jestem w stanie wszystkim odpisać. Więc słuchajcie, zbiorczo nagram filmik, jak akuratne kalendarze dostać.
Po prostu wymyśliłem tak. Podam wam po prostu numer konta, wyślecie na numer konta pieniądze, ja powiem ile, dowiem się, ile kosztuje przesyłka i takowy kalendarz po sprawdzeniu, oczywiście koniecznie przy wysyłce musi być podany adres zwrotny. Ja podam numer konta i ktoś, kto będzie wysyłał na numer konta dane pieniądze, daną kwotę, po prostu będzie musiał napisać adres zwrotny z imieniem, nazwiskiem i oczywiście jako darowizna. Jest to konieczne, bardzo konieczne, żeby normalnie mogło być. Poza tym Urząd Skarbowy nie dopierdoli się do mnie, jeżeli nie przekroczę kwoty 4000 na tych kalendarzach, bo już się mniej więcej dowiadywałem, więc, a na pewno nie przekroczę, bo jest to niemożliwe, musiałbym chyba sprzedać ich, nie wiem, z 300 sztuk, żeby przekroczyć, a jeżeli przekroczę, to wtedy się rozliczę z urzędem i tyle, bo już się trochę dowiadywałem na ten temat. Także tak w skrócie o kalendarzach, czyli będzie dzisiaj filmik, na pewno podam wam numer konta, na który będziecie przesyłać. Oczywiście wszystko też będzie pod nadzorem Krzysztofa, który będzie wiedział, bo sam się będzie podpisywał na kalendarzach, więc będziemy liczyć, ile tych kalendarzy pójdzie w ludzi i oczywiście te pieniądze przekażę dla Krzyśka i Krzysiek to potwierdzi na filmie, żeby nie było jakiegoś przypału, tak jak mówiłem, żeby nie było jaj, że ja kogoś tutaj walę w wrogi, bo już raz miałem do czynienia właśnie z tą słynną nogą sztuczną i nie mam zamiaru mieć drugi raz przypału, więc kurwa musi trąbić. Więc luzy. Co kolejne, szybciutko i na temat o unsubach dla Majora. No słuchajcie, no unsuby idą w dobrą stronę, jest coraz mniej tych subukcji jego, ale to nie znaczy, że Major nie będzie zarabiał na filmikach, bo Major będzie zarabiał na filmikach, bo ma, powiem wam szczerze, <clears throat> i to z kilkoma widzami rozmawiałem, ma tyle samo wyświetleń, ile miał, więc unsuby nic nie dadzą, póki będzie miał oglądalność. Słuchajcie, może mieć 10 tysięcy subskrypcji, a jeżeli będzie miał 20-30 tysięcy wyświetleń tysięcy na filmiku, to i tak będzie zarabiał tą samą kasę. Unsuby nic nie dadzą, wierzcie mi, drodzy widzowie, więc nie tędy droga. To pokrótce. Co nie nagrałem z Krzysztofem wczoraj. Myślę, że spodobały się wam filmiki z koniem, jak i rozmową z zacnym jego kolegą, przyjacielem, nie wiem, trudno jak nazwać. Nie nagrałem na pewno tego, słuchajcie, jak oni się dogadywali na wódkę. A brzmiało to tak, że w końcu już przestałem nagrywać, bo już ten pan no, chciał bliżej stanąć Krzysztofa i tak dalej, więc byłoby widać facjatę. Więc mówi do Krzyśka ten pan zacny: a wódkę pijesz? A Krzysiek mówi: no a jakże, no jakże nie? No to po pewnej chwili zastanowienia się ten pan mówi: ale nie, ja z tobą wódki nie będę pił, bo ty jeszcze mnie nożem potraktujesz albo siekierą. No tak to było, jeszcze tam było ile innych parę słów, których nie nagrałem, dotyczących tej pani, jakże tajemniczej kobiety, którą podstawia dla Krzyśka <coughs> Ten jego kolega, <coughs> ale nie wszystko da się nagrać, słuchajcie. Nie zawsze, no staram się w miarę możliwości nagrać, co się da. No fajnie wypaliło z tym konikiem, z tego jestem zadowolony. Krzysiek widać też był bardzo zadowolony i zastanawiam się, czy właśnie nie pojechać z nim do stadniny. I nie wiem, czy dałoby się go namówić, gdyby się przejechał na koniu. Już ja bym po prostu, nie wiem, to zasponsorował z donate'ów i tak dalej. Taki na sznurku jeżdżenie na koniu. Nie wiem, czy da się radę go wsadzić i czy chciałby, a chciałby na pewno, tylko czy się da, nie wiem, już zobaczymy. Mówię, bardzo szybko muszę mówić, bo boję się, żeby mi się nie wyładowała bateria. O kalendarzach już mówiłem. Aha, pamiętam, słuchajcie, cały czas pamiętajcie, że pamiętam, że trzeba Krzyśka zarejestrować do Urzędu Pracy 13. On nie chce jechać 13, bo twierdzi, że to jest pechowy dzień, więc pojedziemy 14, o ile Krzyśkowi się nic nie odmieni, więc na pewno o to zadbam, żeby był ubezpieczony w razie czego, żeby nie było żadnego przypału, jaki był na przykład ze mną, ale to nic nie martwcie się, Meksyk zawsze na cztery łapy ląduje, także luzik jest. Teraz jeszcze powiem, o tutaj dużo widzów mówi, żeby go namówić do porządku. Słuchajcie, nie da się Krzyśka namówić do porządków, póki Krzysiek sam nie będzie chciał tego zrobić. To samo się tyczy remontu jego łazienki. On chętnie by zrobił, tylko mu się nie chce. I taki jest Krzysiek. I tego nikt nie zmieni. Taki jest Krzysiek tak samo w stosunku do tego picia napoi gazowanych czy mleka. No po prostu nie da się mu tego wybić z głowy. Po prostu Krzysiek jest taki, że wie swoje i na tym, słuchajcie, naprawdę ten budynek jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba. Ciekawa rzecz. Właściwie budynek ciekawy. I jego nie da się, słuchajcie, naprawdę nie da się go po prostu namówić do tego, żeby nie pił, bo mu szkodzi. On twierdzi, że jest zdrowy i koniec, i kropka. I bij, zabij, Warmianina nie przekonasz, żebyś się zesrał nawet człowiek, to nie przekonasz go. I żebym się tam nie wiem co zrobił, kurwa, nie wiem, jak to już nieraz się nabijacie, żebym mu, kurde, gałkę nawet zrobił, to i tak on będzie wiedział swoje i nic nie pomoże, nawet kobieta, nie wiem, czy mu by pomogła. No może, może kobieta, może by go kobieta przekonała do tego, ale pewnie na krótki czas, bo pewnie jakby tylko wyszła z domu i z 2 dni go by jej nie było, to by zaraz pił z powrotem soki i tak dalej. Chcę poruszyć ciężki temat z Krzyśkiem na temat tego obsikiwania się, ale kurczę, nie mam pomysłu, bo to ewidentnie jest coś związane z jakąś chorobą, nie wiem, czy nie z nie wiem, kurczę, bo ja jeszcze tego nie mam. <laughs> Mam nadzieję, że mieć nie będę. Czy to nie jest związane z prostatą albo coś takiego, ale ciężko mi zacząć ten temat, nie wiem, od której strony go ugryźć, bo przydałoby się coś z tym zrobić, bo Krzysiek nie leje w spodnie sam w sobie, tylko on podczas sikania po prostu, nie wiem, jakim cudem on się oblewa, czy już nie dotrzymuje, czy jak, no trudny temat, ale spróbuję z nim to poruszyć, nie wiem, to przydałby się lekarz dla niego, żeby coś powiedział, ale kurwa, nie wiem, jak zacząć ten temat, bo może mnie opierdolić i ciężko będzie to zacząć, ale spróbuję to jakoś poruszyć przy okazji.
<laughs> No i słuchajcie, no cóż, no ogólnie powiem wam jeszcze o materiałach. No staram się materiały robić ciekawe. Pamiętajcie, nie zawsze Krzysiek ma taki zajebisty humor. Czasami potrafi sam podkręcić wszystko. Staram się jak mogę, żeby te materiały były ciekawe dosyć. Pamiętajcie, że jest teraz okres też taki zimowy, właściwie trudno nazwać zimą, jak widzicie za mną za plecami, bo raczej powinno być biało, a nie błotnie. No ale jest to taki okres, że na podwórku ciężko nagrywać cokolwiek. Na pewno będę go prosił, o ile wszystko będzie dalej w dobrą stronę szło, żeby jednak trochę gotował na podwórku. Jak będzie już wiosennie i będzie ciepło, też może się uda z nim robić wyjazdy na gdzieś w tereny, nie? Oczywiście wiadomo, że paliwo będzie na pół, albo no ostatnio zazwyczaj paliwo jest na pół, no ale dobra, no trudno. Dzięki temu są też materiały, także słuchajcie, nie ma co żałować tam 20 zł na tankowanie. Po to tylko, że przez to macie co oglądać i są materiały, także to nie jest tak, że ja sobie kurwa siedzę i wszystko za darmo leci, bo ktoś się zaśmieje, oho, ho, ho, 20 zł, no ale kurwa, ale te 20 zł to dzięki temu on sobie tam pojeździ, chociaż trochę i dzięki temu wy obejrzycie sobie materiały. No i co dzisiaj? Co dzisiaj będzie? Dzisiaj będzie, słuchajcie, byłem w sklepie, dzisiaj będzie kapuśniak, ale taki kapuśniak, kurde, mam nadzieję, the besta kapuśniak i mam nadzieję, że wam się spodoba i że ktoś sobie zrobi, bo powiem wam, że takiego kapuśnika to jeszcze nie robiłem, a ma być cholernie syty, cholernie dobry i myślę, że dla takiego faceta z jajami to taki kapuśniak jako pierdoli, to myślę, że już drugiego dania nie ruszy. Więc cóż, pozdrawiam was serdecznie. Meksykano jak zawsze jest jeden. Pozdrawiam wszystkich, którzy czasami mnie widzą, może nawet nie podchodzą lub machają ręką. Pozdrawiam też tych, którzy mnie oglądają. I zawsze zapraszam, nie tak jak Major, nie chcecie, to nie oglądajcie. Oglądajcie, zawsze warto coś zobaczyć. Nawet jak mnie opierdolicie, trudno, nie wszystkim musi się podobać, ale takie jest życie. Meksykano jest jeden, pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, do zobaczenia na kapuśniaku. Będzie bomba. Jak to mówił Burneika? Kurczę, zapomniałem. Będzie, będzie. Jak to szło, kurwa, będzie, będzie, będzie. Coś, brakuje mi słowa. Dobra, trzymajcie się, nie będę przyciągał. Siemka.